Ostatnio naszła mnie rozkmina a propos przyjaźni, ponieważ coraz częściej potrzebowałam opowiadać komuś coś o kimś i złapałam się na tym, że nie mam pojęcia, jak kategoryzować moje relacje z innymi ludźmi. I nie wymyśliłam nic sensownego, ponieważ yy, próbowałam cofnąć się pamięcią do dawnych czasów. E, oczywiście przedszkola nie będę przytaczać, bo aż tak nie pamiętam, ale pewnie działo się coś na podobnej zasadzie jak w podstawówce. No i tam to był okres, w którym zawsze się miało najlepszą przyjaciółkę, tak zwaną B F F albo N P N Z, czyli najlepszą przyjaciółkę na zawsze. To był taki polski w sumie odpowiednik tego B F F, ale jak już ktoś był twoją B F F, to, mm, to już było naprawdę znaczące i to była super, super posada. I jak pamiętam dobrze, to wtedy ktoś był albo kolegą, albo był najlepszym przyjacielem, twoją najlepszą przyjaciółką, bo ja nie bratałam się za bardzo z chłopakami kiedyś, więc ja miałam masę koleżanek, przyjaciółek i po prostu osób płci żeńskiej, dlatego mówię tutaj o przyjaciółkach. I wtedy też dostałam od moich dwóch przyjaciółek. No oczywiście to było tak, że najpierw z jedną się przyjaźniłam, potem się pokłóciłyśmy, więc potem była kolejna, ale od, od, od obu z nich dostałam taką karteczkę z takiej serii takich księżniczek, tancerek, na ten temat były książki, nie wiem, nie pamiętam jak to się nazywało, ale taki bilecik mały z oświadczeniem, że oświadczam, że jesteś moją N P N Z, ty i ty. I nie wiem, co tam było dalej, nie pamiętam, a na pewno mam te karteczki gdzieś w kartonie z pamiątkami. No i totalnie nie mam pojęcia, co się dzieje u nich teraz w życiu. No ale to była podstawówka. <laughs> Potem było gimnazjum i w, gimna- w gimnazjum już jestem w stanie tak wyłuskać to, że miałam faktycznie trzy przyjaciółki. No i w liceum zaczął się już robić ten problem, ponieważ bliżej trzymałam się z pięcioma dziewczynami, ale w sumie miałam też większe, więcej też znajomych poza nimi, z którymi też byłam w bardzo dobrych relacjach i ciężko było mi to wszystko kategoryzować, ponieważ też na treningach mam pięć swoich oddanych przyjaciółek, najlepszych przyjaciółek i jedyne co wiem, jak skategoryzować kogokolwiek z moich relacji takich psiapsiółkowych, to właśnie moje przyjaciółki z treningów, to są, one są dla mnie totalnie jak rodzina, ponieważ my się widujemy, możemy widywać bardzo rzadko, nie plotkować non-stop, a i tak wiemy, że możemy na sobie polegać, na siebie liczyć i to jest wspaniałe. Nie mówię oczywiście, że z moimi innymi psiapsiółeczkami tak nie mam, natomiast to jest po prostu taka relacja, że my mamy bardzo mało kontaktu ze sobą, ale i tak zawsze jesteśmy gdzieś tam w pamięci u siebie. Tak, i teraz jak jestem na studiach, jestem teraz na pierwszym roku, to zauważam taką zależność, że Coraz częściej zastanawiam się nad tym, kto dla mnie kim jest. No może nie kto jest kim, bo ja naprawdę gubię się w tych nazwach i ja nie wiem, jak nazywać moich przyjaciół, kolegów, znajomych i w ogóle wszystkich. Dlatego po prostu staram się patrzeć teraz na to, jak ktoś jest dla, czy ktoś jest dla mnie ważną, wartościową osobą, czy chcę utrzymywać relacje z tą osobą oraz czy po prostu dobrze nam się dogaduje ze sobą. I mam na myśli i relacje, które zawarłam kiedyś, ponieważ ja wyprowadziłam się z mojego rodzinnego miasta, więc no i ogólnie większość moich znajomych się trochę rozeszła, dlatego jest też łatwiej zauważyć pewne, pewne, zauważyć inne podejście ludzi do ciebie i twoje do tych ludzi, ponieważ ten dystans trochę, trochę jednak pokazuje to, komu na tobie zależy. I druga sytuacja to taka, że teraz w trakcie tego jakby bratania się z tymi ludźmi, z którymi teraz spędzam czas na uczelni, też zauważam pewne zależności, z kim mi się lepiej dogaduję, z kim gorzej. No i jestem w stanie ocenić, kto jest moim dobrym znajomym, no bo jednak są to osoby, które znam, no nie wiem, pół roku. To nie jest tak dużo. <laughs> Dlatego to są bardzo dobrzy znajomi i znajomi. Znajomi to jest po prostu cała reszta osób, z którymi po prostu sobie pogadam, ale no nie ma jakiejś tam chemii, nic tam nie klika i jakby no tak po prostu to sobie jest. I a propos właśnie tych rozkmin, sprawdziłam sobie z ciekawości, jakie są definicje tych słów. I na przykład definicja słowa przyjaciel według P W N-u jest taka, że to jest osoba pozostająca z kimś w bliskich, serdecznych stosunkach lub osoba okazująca komuś lub czemuś swoją sympatię, sprzyjającą czemuś. I chciałam znaleźć definicję słowa najlepszy przyjaciel, ale hmm, nie ma takiej definicji, bo stwierdziłam, że może po prostu definicje rozwieją moje wszystkie wątpliwości, ale niestety. Ale wtedy naszła mnie... No nie, no znowu to powiem, ale no wtedy zdałam sobie sprawę, że w języku angielskim jest troszeczkę inaczej, ponieważ określeniem friend określamy osobę, która jest po prostu takim sobie znajomym. A jeżeli jest best friend, no to już są te wszystkie filmy i seriale z przyjaciółkami typu Hannah Montana i Lola i nie wiem, Trzy Syrenki z Mako i Harper i Alex z Czarodziej z Waverly Place. I nawet Sissy i Rocky w Taniec rządzi też był taki przerywnik piosenkowy, muzyczny na Disney Channel, w którym był miks piosenek właśnie i Zendai i Belli. I Bella tam śpiewała B B B my B F F. No i jakby... <laughs> Hmm. Mam nadzieję, że wiecie, o czym mówię, jednak jesteśmy prawdopodobnie wszyscy z tego samego pokolenia, <laughs> więc y, znamy podobne klimaty. Myślę też, że może te seriale i te filmy nas tak tak podświadomie zmuszały do tego, żeby mieć taką przyjaciółkę. Bo pamiętam też, że w podstawówce z jedną z moich przyjaciółek się nazywałyśmy, że ona była Haną Montaną, czyli Miley, a ja byłam Lily. I sobie tak wszystko pod to podkładałyśmy. Bawiło się przecież też w syrenki Mako, a one były przecież przyjaciółkami. No i to jest bardzo ważne właśnie na tym etapie, że ma się tą swoją przyjaciółkę i jej się zdradza sekreciki. Podsumowując, uważam, że teraz jest taki czas dla mnie, w którym e, mogę ocenić, na jakim poziomie relacji jestem z danymi ludźmi i z przeszłości, i tymi, z którymi zawieram znajomości. Mam trochę inny pogląd na to wszystko, ale też staram się nie analizować za dużo, bo, bo czasami to po prostu może donikąd nie doprowadzić. Ale mam zamiar dalej pielęgnować relacje, które są dla mnie istotne. Cieszę się, że dobrnąłeś do końca tego odcinka i do usłyszenia w kolejnym odcinku.